Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu e, tutoriali poświęconych właśnie naszemu systemowi sygnalizacji pożaru. W dzisiejszym odcinku skupimy się troszkę na regułach sterujących, czyli przewidzimy, zaprogramujemy jakieś przykładowe scenariusze e, i omówimy różnice między różnymi typami reguł sterujących. W naszej centrali mamy do wyboru dwie reguły. Reguły zależne od stanu i reguły wyzwalane zdarzeniami. Jak sama nazwa wskazuje, będą one się różnie zachowywały, zależnie od tego, czego wymaga od nas matryca sterowań. Zapraszam do, do dalszej części odcinka. Jesteśmy na naszym stanowisku szkoleniowym. Zobaczmy dla przykładu, co się zadzieje, gdy wyzwolę alarm pożarowy. Wciskam ropa. Widzę, że w strefie logicznej ropy strefy dymowej pierwszej zadziałał mi element, który ma etykietę R O P strefa dymowa pierwsza. Ruszyły mi również sterowania. Mogę podejrzeć, jakie typy sterowań zostały wyzwolone. Widzę następujące etykiety. Przekaźnik odpowiedzialny za zjazd windy, przekaźnik odpowiedzialny za aktywację urządzenia transmisji alarmów, przekaźnik odpowiedzialny za wentylację w strefie dymowej pierwszej i przekaźnik odpowiedzialny za bramę pożarową. Tak jak zauważyliście, R O P, który wcisnąłem, był przypisany do strefy dymowej pierwszej. Dlatego zadziałało mi sterowanie ze strefy dymowej pierwszej. Co się stanie, kiedy zadymię w tym momencie element znajdujący się w strefie dymowej drugiej? W tym celu posłużę się sprayem i zadymię sobie czujkę znajdującą się w strefie dymowej drugiej. Obserwujemy nasz kontroler. Za chwilę powinno, powinien wejść nam pożar z czujki, która znajduje się w strefie dymowej drugiej. Widzimy, pojawił się pożar, który pochodzi ze czujki ze strefy dymowej drugiej. Mogę wejść, jest to czujka o etykiecie dwa kropka dwa. Zobaczcie, dodatkowo pojawiło się w liście sterowań dodatkowe sterowanie odpowiedzialne za strefę dymową pierwszą. Czyli tak naprawdę mam w tym momencie aktywne sterowania zarówno w strefie dymowej pierwszej i strefie dymowej drugiej. Spróbuję zresetować swoje pożary. Pożar jest dalej aktywny, moje sterowania nie schodzą. Muszę poczekać, aż moja czujka się przewietrzy. W momencie, kiedy przewietrzą się moje elementy, czyli moja czujka i mój ręczny ostrzegacz pożarowy, który odciągnąłem, moje sterowania znikły. Znikło również sterowanie zamknięciem bramy pożarowej, no co nie jest do końca też e, często pożądanym efektem. E, na przykład chcielibyśmy, żeby takie sterowanie znikało w momencie dopiero, kiedy ręcznie zresetujemy centralę, czyli na przykład dopiero w tym momencie. Identycznie zadziało się w przypadku sterowania wentylacjami w strefie dymowej pierwszej i drugiej. Pierwszy pożar, który wystąpił, był pożarem w strefie dymowej pierwszej.
Aktywował się przekaźnik odpowiedzialny za wentylację w tej strefie. Drugim zdarzeniem był pożar w strefie dymowej drugiej, natomiast wentylacja w strefie dymowej drugiej również się uaktywniła. Dlaczego? Dlatego, że właśnie w tym przypadku używaliśmy reguł zależnych od stanu, czyli dla naszego przekaźnika przypisaliśmy bezpośrednio stan danej grupy, nie uwzględniając tak zwanych zatrzasków, czyli często scenariusze wymagają od nas czegoś takiego, żebyśmy zatrzasnęli scenariusz od pierwszego zdarzenia pożarowego. To znaczy, chcielibyśmy, że w przypadku pożaru ze strefy dymowej pierwszej zadziała przekaźnik wentylacja strefa dymowa pierwsza i oddymianie prowadzone jest na przykład tylko i wyłącznie tą drogą. Późniejsze zdarzenie pożarowe, czyli zadziałanie czujki w strefie dymowej drugiej, no nie powinno włączyć sterowania wentylacja strefa dymowa druga, tak? Chodzi nam o to, żeby dym był wyciągany i usuwany jak najkrótszą drogą. Tak? Pierwsze zdarzenie, które wystąpiło, było związane ze strefą dymową pierwszą, dlatego oddymianie powinno się odbyć tym kanałem. Zobaczmy sobie, w jaki sposób możemy to zrealizować i uzyskać pożądany efekt. W tym celu przełączymy się na widok naszego, naszej konfiguracji. Widzimy naszą konfigurację naszej centrali. Zwróćmy uwagę, że w zarządzaniu sterowaniem mamy już zaprogramowane następujące przekaźniki. Pożar do urządzenia transmisji alarmów, usterkę do urządzenia transmisji alarmów, wentylacja strefy dymowej pierwszej, strefy dymowej drugiej, zjazd windy i bramę pożarową. Przyjrzyjmy się tym sterowaniom z bliska. Dla każdego ze sterowań, tak jak wspomniałem, została użyta reguła zależna od stanu. Identycznie dla, dla bramy pożarowej. Natomiast my chcielibyśmy w tym momencie uzyskać efekt zatrzaśnięcia scenariusza, czyli w momencie, kiedy uruchomi nam się przekaźnik w, i wejdzie pożar w strefie dymowej drugiej, no to późniejsze zdarzenie, czyli pożar w strefie dymowej pierwszej, nie będzie aktywował już tego przekaźnika wentylacja S D jeden, ponieważ działa wentylacja w strefie dymowej drugiej. Jak to zrealizować? Tak jak wspomniałem, w tym celu użyjemy reguł wyzwalanych zdarzeniami. Ja usunę obecne reguły i stworzę je na nowo, krok po kroku. Bramę pożarową również usuniemy, bo tu chcemy, żeby sterowanie bramą pożarową przekaźnik odkliknął dopiero w momencie, gdy znikną nam pożary i ręcznie zresetujemy kontroler. W tym momencie nie ryzykujemy, że e, przytrzaśniemy na przykład jakiś samochód e, lub cokolwiek, co się znajduje w takiej bramie. Od początku. Zacznijmy od wentylacji strefą dymową drugą. Dodamy blok reguł wyzwalanych zdarzeniami.
Elementem aktywującym nam ten przekaźnik będzie nasz licznik. Licznik pożarów w danej strefie, więc wybieramy sobie nasz licznik pożary strefa dymowa druga. Licznik ma być większy od zera, aktywacja włączona. Potwierdzamy. Natomiast warunkiem aktywacji, dodajemy sobie nasz warunek, będzie brak pożarów w sąsiedniej strefie, czyli w strefie dymowej pierwszej licznik musi być mniejszy równy zero. Dzięki temu uzyskamy efekt zatrzaśnięcia tego sterowania. Identyczny krok powtórzymy za chwilę dla wentylacji ze strefy dymowej pierwszej, natomiast musimy jeszcze zdefiniować regułę odwrotną, to znaczy kiedy przekaźnik ma być wyłączony. My założymy sobie, że w przypadku, kiedy ogólny licznik pożarów będzie równy zero, czyli na obiekcie już nie będzie żadnego pożaru, nasz przekaźnik ma w tym momencie dopiero się wyłączyć. OK. Powtarzamy tą samą procedurę dla wentylacji w strefie dymowej pierwszej, czyli dodajemy regułę wyzwalaną zdarzeniami. Przechodzimy do jej pierwszego punktu. Wyzwalaczem będzie nasz licznik pożarów w tej strefie, czyli w strefie dymowej pierwszej. Licznik ma być większy od zera, aktywacja włącz i dodajemy sobie warunek, czyli ta reguła zadziała mi pod warunkiem, że w mojej sąsiedniej strefie, czyli w strefie dymowej drugiej, nie mam żadnych pożarów, mniejszy bądź równy zero. I podobnie definiujemy regułę odwrotną, która wyłączy mi to sterowanie w momencie, kiedy ogólny licznik pożarów będzie mniejszy lub równy zero, aktywacja wyłącz. W tym momencie zaprogramowaliśmy sobie dwa przekaźniki odpowiedzialne za dwie strefy dymowe z wykorzystaniem właśnie reguł wyzwalanych zdarzeniami, dzięki czemu możemy użyć, uzyskać efekt zatrzaśnięcia scenariusza. Zaprogramujemy sobie jeszcze naszą bramę pożarową. Dla niej również dodamy regułę wyzwalaną zdarzeniami. Nasza brama, nasz przekaźnik ma kliknąć w momencie, kiedy pojawi się na obiekcie jakikolwiek pożar, czyli użyjemy ogólnego licznika pożarów. Jest większy od zera, aktywacja włącz. Zapisujemy. Natomiast wyłączenie przekaźnika następuje w momencie, kiedy nasz Kiedy ręcznie zresetujemy nasz kontroler, czyli naszym wyzwalaczem będzie polecenie administracyjne reset lokalny, aktywacja wyłącz, czyli chcemy wyłączyć przekaźnik, ale to będzie możliwe tylko w momencie, kiedy dodajemy warunek, czyli pod warunkiem, że nasz ogólny licznik pożarów będzie mniejszy równy zero, czyli nie będziemy mieli pożarów. Zapiszemy sobie naszą konfigurację i załadujemy naszą konfigurację teraz do kontrolera. Za chwilę przetestujemy zachowanie się systemu. Ok, to teraz mi się konfiguracja wyśle i ja teraz pokażę to, co zmieniłem programowo na kontrolerze palcami. Nasza centrala uruchomiła się po załadowaniu nowej, zmodyfikowanej konfiguracji. Zobaczmy, jak w tym momencie będzie się zachowywał nasz system. Ponownie wciskam ropa, który przynależy do strefy dymowej pierwszej. Pojawił mi się komunikat informujący o tym, że mój R O P ze strefy dymowej pierwszej zadziałał, ruszyły mi sterowania. Widzę, że aktywne są cztery elementy sterujące. Zjazd windy, pożar do U T A, wentylacja ze strefy dymowej pierwszej i brama pożarowa. Przetestuję na początek działanie sterowania opartego o tą bramę pożarową, czyli mimo tego, że R O P jest dalej wciśnięty, czyli pożar jest aktywny, ja sobie resetuję to zdarzenie. Zdarzenia zostały zresetowane, natomiast przekaźniki są dalej aktywne, ponieważ utrzymuje się stan pożaru. Odciągnę swojego ropa, symuluję tym samym na przykład przewietrzenie się czujki, która schodzi z pożaru. Zobaczcie, moje sterowania związane z wentylacją w strefie dymowej pierwszej, z pożarem do urządzenia transmisji alarmów znikły. Natomiast zostało jedno aktywne sterowanie, brama pożarowa. Te sterowanie zniknie dopiero w momencie, kiedy ręcznie zresetuję to zdarzenie, w momencie, kiedy już nie mam pożarów. Zresetowałem, moje sterowanie widzimy na liście sterowań znikło. Jeżeli wyświetlę sobie ekran startowy, widzę, że w dalszym ciągu nie mam, w tym momencie nie mam żadnych zdarzeń. Przetestujemy sobie teraz zadziałanie przekaźników od wentylacji ze strefy dymowej pierwszej i wentylacji od strefy dymowej drugiej. Powtórzymy procedurę. Wciskamy ropa, który wyzwala nam pożar w strefie dymowej pierwszej.
Widzimy, ruszyło sterowanie, liczba sterowań cztery, sterowanie od strefy dymowej pierwszej ruszyło. W tym momencie zadymię sobie czujkę ze strefy dymowej drugiej. Oczekuję tego, że jest już pożar w strefie dymowej pierwszej, więc mimo tego, że czujka ze strefy dymowej drugiej wejdzie w pożar, nie uruchomi sterowania wentylacja S D dwa. Czujka ze strefy dymowej drugiej weszła w pożar, natomiast sterowanie zostało zatrzaśnięte na wentylacji od S D jeden. Odwrócimy teraz sytuację. Zresetujemy nasze zdarzenia. Poczekamy chwileczkę, aż czujka nam się przewietrzy. Widzimy, że znowu pożary nam znikły, natomiast żeby znikło sterowanie bramą pożarową, musimy je zresetować ręcznie. Przekaźnik odkliknął. W tym momencie zadymimy sobie najpierw czujkę ze strefy dymowej drugiej, czyli w, liś-, w liście sterowań powinno się pojawić sterowanie wentylacja strefa dymowa druga. Widzimy czujka ze strefy dymowej drugiej. Wyświetlimy listę sterowań. Widzimy naszą wentylację strefę dymową drugą. Wyzwolimy teraz zdarzenie pożarowe ze strefy dymowej pierwszej i oczekujemy, że scenariusz został zatrzaśnięty od sterowania ze strefy dymowej drugiej, czyli nie powinno się pojawić w tym momencie sterowanie od strefy dymowej pierwszej. Wciskam ropa. Mój R O P jest w strefie dymowej pierwszej, natomiast tak jak widzimy, z uwagi na to, że scenariusz został zatrzaśnięty na zdarzeniu od strefy dymowej drugiej, pojawienie się pożaru w strefie dymowej pierwszej nie powoduje wyzwolenia tego sterowania. Możemy skasować nasze zdarzenia i przywrócić centralę do normalnego trybu pracy. Przewietrzymy chwileczkę czujkę i ponownie zresetujemy sobie bramę pożarową. Na ten moment to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dzisiejszy odcinek dobiega końca. Natomiast temat sterowań i różnic między sterowaniami zależnymi od stanu i wyzwalanymi zdarzeniami zostanie jeszcze w przyszłości rozwinięty. Z tego względu zachęcam Was bardzo serdecznie do su-, do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nowych filmików. Dziękuję bardzo.